Dzień dobry, witam serdecznie. Jest szósta dwadzieścia trzy, zaspałam. Eee, poniedziałek. Kolejny dzień wyzwania z codziennym kręceniem. Dzień dobry.
Czemu mnie nie budzisz?
Bo ja też dopiero wstałam w tej chwili. No właśnie, no właśnie, zaspaliśmy, szybko się ogarniamy, jedziemy na badania. Tata ogarnięty. A przy okazji zrobiłam sobie i ja badania, a co? Dawno nie robiłam i tutaj w tym momencie myślę, że fajnie i dobrze jest przypomnieć, że warto się badać i warto robić badania również profilaktycznie, nie czekać na ten moment, w którym coś nam zaczyna dolegać, doskwierać, boleć i skrzypieć, tylko zapobiegać i się leczyć. Ja wiem, że osoby z nadwagą, otyłością mają problem z lekarzami, mają problem z badaniami ogólnym odbiorem przez służbę zdrowia, natomiast pamiętajcie, że to od nas również zależy to, jak będziemy szanowane i traktowane. I na wszystko musimy się godzić, możemy jasno dać znać, co nas w duszy boli. A ja czekam na panią mamę i lecimy albo do Biedronki, albo do Aldika. Jeszcze jest wcześniej, więc mogę sobie na to czasowo pozwolić. Szczerze, nie wiem po co idę, ale idę głupiego zobaczyć. Marzy mi się zakup nowej pościeli. Serio, jestem uboga już w tej chwili w pościel. Jedną ściągamy, pierzemy i tak na okrągło, i która jest rozkompletowana, niedobrze wygląda. Druga rzecz, potrzebuję kołdry. Moja kołdra jest w opłakanym stanie i przydałoby mi się coś nowego. Ani w Biedronce, ani w Aldi mi tego nie kupię, raczej w Leclercu, ale nie wiem, czy chce nam się aż tyle zasuwać. Zaraz zobaczymy, zweryfikujemy. Pani mama już schodzi, wychodzi i wspólnie ustalimy, gdzie lecimy. No to co, haul zakupowy. Tak jak mówiłam, potrzebowałam kupić mikrofalówkę, kupiłam. Jaka jest, każdy widzi, a nie ma nad czym tutaj się zastanawiać. Kupiłam dodatkowo półkę, która jest teoretycznie mm, idealna pod mikrofalę.
Na.
Pod, pod mikrofalówką będzie stała, a mikrofalówka na niej. Bo no.
Co? Przecież to ci nie utrzyma.
A dlaczego? Przecież to nie jest plastik. To jest...
To są takie mocne te półki.
Mhm.
No to już składaj, to może ja sobie kupię.
Dobra, daj zrobimy dalej haul zakupowy. Co jeszcze kupiłam? Kupiłam butelkę na pićku dla męża. Eee, kupiłam mokre chustki. Jest fajna promka na olej. Pistacje kupiłam.
Poka. Jak się kupi dwa, to na jedną kartę moja Biedronka wychodzi po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Co tam jeszcze z ciekawostek mamy?
Same dobre rzeczy.
No. Kawoszka. Kolejny olej. Kolejny olej. Mama chce mnie lać. Folia aluminiowa. Kolejna kawa.
Przyprawa do zupy.
Tak. O smaku świeżych kwiatów.
Smaczna będzie.
Na pewno.
To, żebyś sobie rączki nie pobrudziła.
Rękawiczki nylonowe.
To dla Kirci.
Bulion warzywny. Nie, takich rzeczy nie dla Kiry, bo to ma bardzo dużo soli, to jest dla nas.
Ale żartuję.
Mm, bulion drobiowy.
Wegeta no niedobra.
Niezdrowa, ale dobra.
A właśnie niedobra.
I rozmaryn. Aha. I moja, e, mój wosk koloryzujący do brwi.
I to. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Wszystko. To za co ja tyle zapłaciłam?
I jeszcze kawę wzięłam i herbatę zamiast.
Aha, no to jeszcze była jedna kawa i dwie herbaty.
No ale to też wszystko na promocji i tyle kosztuje.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobrze wyglądasz. No nic, no. Biorę się za półkę, bo jestem ciekawa, czy zda egzamin u mnie.
Dobrze.
No dobra, półeczka wygląda w ten sposób. Nie jest super stabilna, ale myślę, że nic się temu absolutnie nie wydarzy. Jest okejka. Teraz są tam jajka, natomiast jajek tam nie będzie, bo nie ma potrzeby, żeby się wykluły małe mikrofalki. Co tam poukładam? Nie wiem. Natomiast jeżeli chodzi o przestrzeń, dużo lepiej. Kolejne szybkie zakupy, tym razem do kuchni Cerata. Samochód beze mnie jedzie, muszę się pośpieszyć. Zobaczcie, ja się nastarałam, nastarałam. Zaczęłam sobie też robić poszewkę na Jaśka. I taka macocha, taka macocha.
Zrobimy.
Stwierdziła, że brzydkie, jeszcze raz.
Nieprawda, że brzydkie, tylko za duże.
Powiedziałaś, powiedziałaś.
Nie.
Brzydkie, nieładne, wstydź się.
Nieprawda.
Ja się nie przyznaję do takiej córki.
Nie. <laughs>
Najgorzej na świecie.
Nie, tak nie powiedziałam.
Ja ci ładniej zrobię. A czemu na jednym drucie zaczynasz?
Nie. Albo tak.
Na dwóch się robi.
Ja jestem inna i robię inaczej.
Dobrze. No i tak, moi drodzy, słuchajcie, tego vloga już będę kończyła. W Chińczyku kupiliśmy parę pierdół, ale zobaczycie je w kolejnym.
I siedzimy.
Jedną z pierdół jest szarpak dla Kiry. Niemniej przyznam szczerze, że mnie wczoraj trochę to mknęło w momencie, gdy musiałam zamówić um, kwiaty z szarfą na pogrzeb. No i wiecie, obudziły się demony, więc znowuż koniec nagrywania, bo zamknęłam się w sobie, musiałam to przerobić i trochę e, załagodzić moje demony, żeby nic z tego głębszego nie, nie, nie wyszło, więc e, tyle z mojego postanowienia nagrywania, montowania tego samego dnia i tak dalej, i tak dalej. Ale dopiero wczoraj wleciał film, więc tego y, kończę następnego dnia rano, szybko go zmontuję, tak żeby był na wieczór. Jest, będzie ciągłość, będzie ciągłość. Ale albo wiecie co, pokażę Wam jeszcze ceratę, jaką kupiliśmy na stół, bo jest przefajna. Idziemy. Tada! Ja wiem, że cerata sama w sobie nie jest niczym ładnym i nie jest niczym do chwalenia się. Niemniej rodzice mają taką naleciałość, że chcą ją mieć i niech sobie mają. W marcu już wyjeżdżają, więc będę żyła po swojemu i tak jak mi wygodnie. A teraz szukamy kompromisów. Tu jest cerata przezroczysta z przepięknymi rumiankami. Mnie się podoba. I tym akcentem kończymy ten film, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję za wszystkie słowa wsparcia i, to za, i za to, że jesteście ze mną. Jest to bezcen, bezcenna energia, którą czerpię od Was. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!